Widzowie, z tej strony Tomek. Chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, że wczoraj nie mogłem nagrać filmiku, ale dzisiaj już mogę. Więc my możemy zagrać i pod tym odcinkiem wstawcie trzydzieści łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się uda, a my przejdziemy do gry. Dobra, Bull Surge. Surge to żadne zagrożenie, ale już ból gorsze. W ogóle coś słaby internet mam, ale dobra już. Dobra. Długo rozwalę. O, jeszcze może. Sięgnę, ale mi się nie... Co? Jak? Dlaczego ten cienias tak mi się teleporta? Tepnął mi się gdzieś daleko, nie wiadomo gdzie. Ta Shelly Belly będzie chciała nas z nami tańczyć. Ale ja tak długo nie mam czasu. Oj, przegraliśmy. Dobra, to gramy jeszcze raz. Tym razem zagramy Pamką, bo w poprzednim odcinku jak graliśmy z Supermankiem, Pamką się grało wybitnie, chociaż tylko raz zagraliśmy. Gdzie to? O, Pameczka i zaczynamy. Kraneczka. Dobrze. Dynamike i Bo. Dobrze. Pięknie, ładnie, bo to mi się to nie będzie chciało z nim bawić. Oczywiście pierwszego wezmę Dynamike'a, bo on mi nic nie zrobi. Widzi, jak sami widzieliście, że Dynamike nic nie może zrobić w tym przypadku, jak jakaś Pamka zaatakuje. Teraz ta szelka belka będzie miała też słabo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze mnie goni wiśniara pieprzona. What, what, co? Nie, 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 i teraz Bibi wlazła. Dobra. Słabo. O, dobra, strzeliliśmy ją. To jest tym pięknie, ale tu już dalej słabo. Z tym Rico. Jak myślicie, kto wygra? Rico czy Pamka? Dobra, wiadomo, że Pamka. Niech sobie chłop pochodzi po tej mapie chwileczkę. Bo ja już tu już tylko się szykuję. Elo, muszę się tylko uleczyć i elo, elo, czy dwa... O, o, no i przegraliśmy. Dobrze. Tylko że Piperka nas zabija, a nie Rico. Ale dobra, zabili nas. Nie wiem, zostawić Pamkę czy kogoś innego. To może Jackie zagramy se. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym nagrał odcinek z Robloxa.
Dobra, zbieramy skrzyneczki i lecimy na środek. Bo tu nie ma czasu. Szybciutko na środeczek trzeba iść. Trzeba, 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 trzeba iść. Trzeba iść, trzeba iść. No i już. Power Cubesy i tak jak mówiłem, udało mi się wyrobić. Teraz tylko tą szelkę trzeba dobić. No, raz, dwa, dziewięć Power Cubesów. Teraz szukamy sobie Power Cube'ów, bo tak nie nabijemy. Najpierw tą Bibi odważniaczkę trzeba wybić. Tu Rosa na początek. Z Rosa polecimy na początek. Elo, elo. No będzie się to już przeciwstawiała. O, jeszcze żyje. Przejdzie do dalszej konkurencji. No myślałem, że ona od razu tak zginie, a teraz tak szybko nie zginęła. No u niej to jest na plusa, u mnie to już nie wiadomo, nie wiadomo kto to teraz zginie. Mortis, czy jakiś inny Mortis. Na razie jest dwóch Mortisów, ale chyba zginie teraz Mortis. Coś tak czuję. Mm, najgorzej, najgorzej. Teraz może ją pociągniemy jakimś cudem. Aż nie, nie udało się. Ona jeszcze gadżety ma, ja nic już nie mam. Dobra. Zdenerwowała. O, teraz Rosa zginęła. Rosa. Zginęła, zginęła. Dużo jej to nie dało wtedy ucieczka. Chociaż jej... Elo, elo. Nie. Gale? Tak, zginął Gale. No, już nie na takiej słabej pozycji. I teraz ona, cyk, cyk, cyk. I porobiona kobieta. Się skończyła zabawa. <laughs> Cóż, teraz z szelką musimy się troszeczkę pobawić. Nie wiedzia- nie wiedziałam, że to szelka, która będzie nam cały czas przeszkadzać. Teraz jeszcze przeżyje. Ale no dobra, tak chce się bawić, to niech się bawi. Chodź tu, szelka, chodź, chodź. Elo, elo. I wygraliśmy. No nie miała szans. Ale mogła nas zabić, mogła. Mogła, nie wiem, użyć swój gadżet i strzelić ultem, wtedy by nas zabiła, ale oczywiście jej się nie udało. No my dalej gramy. Dobra, tu jest tyle parkiepsów, że już nie warto nawet wybiegać. Dobra, teraz rozwalamy tego Primasa. No, kolejny? No nie. No jak to nie, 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 nie. No i przegraliśmy. Myślałem, że nam lepiej pójdzie, a tu Prima nas zwykle rozwalił. Tak po prostu. Dobra, jakiego zadymiarza to wybrać? Hmm. Może. Ale, ale. Poczekajcie.
Nie wiem, kogo tu wybrać. No. Może Poco, może tego. No i nie wiadomo czego. Dobra, biorę Shelly, bo ona jest też dobra. No pięknie, bardzo dobrzy przeciwnicy są na Shellyce akurat. Na Shelkę się sprawdzają ci przeciwnicy, no serio. Elo, elo. Pierwszy poleciał, widzieliście widzowie, mówiłem już. Shellyce to najlepsi przeciwnicy. Nie, no i koniec. Nie, no nie, no kurde, no. Jakoś dzisiaj mam niesłaby dzień, widzowie. A i w ogóle pod tym odcinkiem wstawcie z może z pięćdziesiąt subskrypcji. Mam nadzieję, że wam się uda. Wiem, że to jakoś dużo, ale od jakiegoś czasu no lepiej zaczęło iść. A i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście kolejny odcinek z Supermankiem. O, czy ono nie udaje? Nie, udało! Nie, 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 nie. Dobra, udało nam się. Przeżyjemy, widzowie. Skończyliśmy tą grę tak posz słabo. Ostatnio nam na tym, na zadymie dobrze szło, więc teraz zobaczymy, jak nam pójdzie. O nie, no nawet nie sprawdziłem mapy, widzowie, ale chyba też oni nie sprawdzili. No, ta Ems sprawdziła, ale ta Piperka na pewno nie. Chociaż bardzo dobrze idzie. Nie no widzowie, pięknie. Mówiłem, że chyba na zadymie jest najlepiej grać z tymi ludźmi. Elo, elo. No i teraz akurat na zadymie to wygramy. I wygraliśmy bardzo szybciutko. Nie no, ja na zadymie to jestem bardzo dobry. W ogóle czekam aż na takie mistrzostwa czy coś, coś takiego. Że wiecie, włącza się taką... Masz tam, karnet nam się włącza, że włącza się takie coś i tu jest taki znaczek wielki. Finały za, nie wiem, dwa dni czy coś takiego. Tak bym chciał to całe wygrać. Jeszcze żadnym, ani, ani z tego odcinka nie nagrywałem, ani nigdy jeszcze mi się tego wygrać nie udało. Nawet na dziesiątą planszę czy na kolejny poziom. Może tam do diam- diamenty wygrywałem, zadymę czasami i już więcej nic. Już koniec. I chyba teraz, jak będę nagrywał z tego odcinek, to też mi się nie uda. W ogóle ta Brawl Stars jest bardzo ciężką grą. Chyba że ktoś, wiecie, kasę sobie wyda, to już jest dobre. Bo sobie Megaboxa, Megaboxów dziesięć kupi i już jest najlepszy. Pozna taktyki gry. Kupi sobie cały karnet, wszystkie postacie ma. No oczywiście nie kupi wygranej.
No, przegraliśmy chyba. Już przegraliśmy. Ale oni? No też im ciężko idzie. Ta peniaczka będzie nam tu przeszkadzała często. Ale dobra. Już El Primas się tym Darrylem zajmie. No i te, oni też nie mają do szans wejść. Jeszcze ja tu wszedłem, no to już w ogóle. Widzowie, czy kiedyś było taka, była taka szansa, żebyśmy chociaż przegrali? Nigdy. Nawet w dzisiejszym odcinku, co nie widzowie? Ale widzieliście, jakich tu podbunkerowałem? O nie, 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 nie. Prawie nam strzelił, ale dobra. Nie z nami takie bajeczki można układać. Elpis, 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 Elis. What? I wygrali. I strzeliliśmy gola! Od razu, od razu jestem czempionem gry będę. Bo już nie raz uratowałem tą drużynę. Na przykład kiedy? Elo, elo, elo. Ten Darryl nam się chciał włamać, on przegrał. No pięknie. Bez przesady, Nani. Nie jesteś jakimś mistrzem tej gry. Elo, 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 elo. Nie no, ale nie strzelał chyba w parę sekund. Co nie, widzowie? Co tu? Może się oddziać. Sobie im zadymy, sobie im zadymy szybko. Teraz, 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 elo. Nie! Widzieliście, widzowie, co się teraz stało? W ostatnich sekundach gry. Takie, takie zło. Nie. To nie może być prawdziwe, to nie może być prawda. To jednak mi się nie śni. Elo. Elos, elos, elos. Nie, i przegraliśmy. A, chociaż? Nie, nie przegraliśmy, ale prawie, prawie. Dobra, ja teraz pochylę brameczki. Ej, no nie, jak to się remisem zakończy, to będzie fatal. Ha. Widzowie, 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 widzowie. Widzówki, widzówki. Dobra, już wyszliśmy, wyszliśmy. Teraz trzeba tylko tyłu na niego podwalać. O. Tu teraz tak, cyk, cześć. O nie, no bo jak to będzie remis, to się chyba załamnę. Bo ja nie chcę remisów. Nie, to będzie remis, ludzie. Hmm. Bo co to może być innego? Tego się już inaczej nie da nazywać. I remis. Pierwszy raz remis. Dobra, jak to się na remisie skończyło, to ja już bym kończył ten odcinek. Pa.